Kiedyś on i ja szliśmy ulicą. Jakiś człowiek podszedł do mojego stryja i zachował się po prostu strasznie. Mówił między innymi takie rzeczy. Jest pan oszustem, księża i kościół nauczają złych rzeczy. Ciągnął w tym stylu bez końca, a mój stryj nie powiedział ani słowa. W końcu, gdy mężczyzna wyrzucił z siebie to, co miał do powiedzenia, mój stryj odparł. Myślę, że powinniśmy się spotkać i lepiej to przedyskutować. Napisał swój numer telefonu na skrawku papieru i podał mu, zapraszając go, by zadzwonił, ponieważ musimy omówić te tematy. Mężczyzna był bardzo zbity z tropu, a później spotkał się z moim stryjem wiele razy. Okazało się, że był on osłabłym w wierze katolikiem, który miał jakiś problem z pewnym księdzem. Mój stryj powiedział mi potem: widzisz, dusza została ocalona, ale gdybym odniósł się do niego bez szacunku, nie spotkałby się ze mną. Mężczyzna zareagował pozytywnie na mojego stryja, ponieważ on wysłuchał go z życzliwością. Szczęść Boże, mówi Jan Franczak, a to BookTube na kanale PCh24TV, który dzięki Państwa wsparciu może też prezentować takie niszowe programy jak ten, za co Państwu rzecz jasna bardzo dziękuję. A jednocześnie zachęcam do lajkowania, udostępniania, subskrybowania i wspierania finansowego kanału PCh24TV. Notabene każda taka subskrypcja to też pokazanie, ile widzów chce katolickich treści w sieci. Przytoczona na początku anegdotka o Fultonie Sheenie, bo to o nim mowa, należy do jednych z moich ulubionych. Pochodzi z książki Joan Sheen Cunningham, bratanicy wielkiego arcybiskupa, książki zatytułowanej Mój stryj FULTON Sheen – Spojrzenie z bliska, która ukazała się nakładem wydawnictwa AA w moim przekładzie. Jeśli ktoś szuka lekkiej, acz mimo wszystko pożytecznej i pouczającej lektury na wakacje, to warto tę książkę wrzucić do plecaka czy do walizki. Ale rzecz jasna, to lektura dobra nie tylko na wakacje.
Wspomnienia autorstwa Joan Sheen Cunningham, które zredagowała i uzupełniła o dodatkowe informacje Janelle Rodriguez, w gruncie rzeczy uzupełniają znakomitą autobiografię Skarb w glinianym naczyniu samego Sheena, którą opublikowało wydawnictwo Esprit w przekładzie Zbigniewa Kasprzyka. Uzupełniają, bo sam Sheen nie o wszystkim tutaj pisał. Pominął na przykład milczeniem konflikt z kardynałem Spellmanem, nie chcąc mówić o katolickim duchownym nic niczego złego i nie widząc w nagłaśnianiu tej sprawy, która wywoływała jego smutek, nic dobrego. Częściowo sprawę tego konfliktu naświetla Raymond Arroyo we wstępie do Skarbu w glinianym naczyniu, ale dokładniejszy opis całego starcia dwóch duchownych, w którym rację Sheenowi przyznał dwukrotnie Watykan, czytelnik znajdzie we wspomnieniach Mój stryj Fulton Sheen. Można by powiedzieć, że w pewnym sensie Mój stryj Fulton Sheen to taka mała biografia wielkiego arcybiskupa, opowiedziana przez osobę, która miała okazję poznać go zarówno w sytuacjach prywatnych, jak i bardziej formalnych, jako dziecko i później już jako osoba dorosła. A jednocześnie to wspomnienia starszej już pani pokazujące m.in. dorastanie w wielodzietnej katolickiej rodzinie w Stanach Zjednoczonych. Joan Sheen Cunningham była jedną z ośmiorga dzieci katolickiego prawnika, którym był brat arcybiskupa Joseph. Dzięki opiece swojego stryja mogła uczyć się w Nowym Jorku i jednocześnie spędzać z nim wolne chwile. Stąd książka zawiera różne ciekawe anegdotki, takie jak ta opowiedziana na początku, pokazująca wspaniały charakter samego arcybiskupa, jak i jego wielkość jako człowieka i duchownego. Sheen miał łatwość nawiązywania kontaktu z ludźmi, i to zarówno tymi prostymi, jak i znajdującymi się na szczycie drabiny społecznej, czy będącymi w świetle Jupiterów. Wśród jego przyjaciół i znajomych byli zarówno ówcześni celebryci, tacy jak aktorzy, dziennikarze, jak i na przykład trędowaty Wiktor, który został wyrzucony z domu przez własną rodzinę i błąkał się po ulicach jako bezdomny. Sheen, dowiedziawszy się o Wiktorze, szukał go po mieście, a kiedy udało się go już znaleźć, zadbał o odpowiednią opiekę lekarską dla niego i pomógł w zdobyciu mieszkania. Przyjmował go też na kolacji co piątek i jak czytamy w książce, pomógł przezwyciężyć nienawiść do rodziców.
Tej troski o drugiego człowieka i otwartości na niego Sheen uczył też swoją bratanicę. Także kiedy na przykład zabierał ją na nagrania swoich programów do studio, programów, które wówczas były nadawane na żywo, a wśród publiczności znajdowało się stałe grono jego fanów. Pewnego razu szczególnie pouczył mnie, bym zapoznała się z mężczyzną, który miał trąd. Jego twarz była niestety zniekształcona i przerażała niektórych innych ludzi z publiczności, którzy mocno starali się go unikać. Mój stryj powiedział do mnie: musisz podejść do niego i porozmawiać z nim, ponieważ nikt z nim nie rozmawia. Nie martw się, nie zaraża. Zatem posłusznie podeszłam do tego mężczyzny, przedstawiłam się i usiadłam obok niego. Po kilku nagraniach przyzwyczaiłam się do jego wyglądu do tego stopnia, że tak naprawdę wydawał mi się zupełnie normalny. Poznaliśmy się całkiem dobrze nawzajem i prowadziliśmy wspaniałe rozmowy. Spotkałam poprzez mojego stryja wielu interesujących ludzi. Ta łatwość nawiązywania kontaktów z innymi ludźmi, umiejętność właściwego podejścia z pewnością ułatwiała Sheenowi ich nawracanie. Jak zauważyła Joan Sheen Cunningham, jej stryj potrafił nawiązywać przyjaźnie gdziekolwiek, a to wiodło również do tego bardzo często, że ich nawracał. Jak na przykład w przypadku pewnej pielęgniarki zaręczonej z katolickim lekarzem, której pomógł rozstrzygnąć problem, czy może wyjść za swojego wybranka, jeśli sama nie jest katoliczką. Ta pomoc duchowa Sheena skończyła się nie tylko ich małżeństwem i ślubem, w którym przewodniczył sam FULTON Sheen, chrzcząc potem ich dzieci, ale także nawróceniem na katolicyzm owej pielęgniarki. I to jest w gruncie rzeczy jedna z tych cech Fultona Sheena, która nieustannie mi imponuje. Sheen wykazywał się tutaj wręcz misjonarską gorliwością, jeśli chodzi o nawracanie na katolicyzm i ratowanie dusz przed wiecznym potępieniem. Co nie jest też niczym dziwnym, gdyż był kierownikiem Towarzystwa Rozkrzewiania Wiary i sprawa działalności misyjnej leżała mu na sercu. Choć jego bratanica wspomina, że jej stryj, mając wśród swoich przyjaciół wyznawców innych religii, nigdy nie narzucał im katolicyzmu, to jednocześnie podkreśla, że dawał przykład, żyjąc zgodnie ze swą wiarą. I tym niewątpliwie przyciągał ludzi do Chrystusa.
Takim prostym elementem pokazującym piękno życia zgodnie z nauką Chrystusa mogło być na przykład coś, czego uczył również swoją bratanicę. Postawa nieprzywiązywania się do rzeczy materialnych, choć także akceptacji podarunków, ale robiąc to zawsze w duchu oderwania. A jak pisze bratanica, tak właśnie żył mój stryj. Miał on wiele własnych rzeczy, ale zawsze je dawał, dawał, dawał. Stał się słynny z tego, że rozdawał swoje rzeczy. Jeśli gość podniósł coś na przykład z gzymsu jego kominka i podziwiał to, stryj zwykł był mawiać: proszę to zabrać do domu. Po jakimś czasie przyjaciele i krewni, którzy go czymś obdarowali, wiedzieli, że w czasie kolejnej wizyty nie należy spodziewać się tego czegoś w jego domu. Z całą pewnością zdążył to do tego czasu komuś oddać. Ale nie tylko zakorzeniony w głębokiej modlitwie, w godzinnej adoracji eucharystycznej przykład Sheena pomagał mu nawracać innych, bo równocześnie prawdą jest, że nastawał też w porę i nie w porę, często ratując ludzi w ostatniej chwili, gdy już dosłownie znajdowali się na łożu śmierci. I to takich, którzy nie chcieli nawet rozmawiać z księdzem, odrzucając wszelaką pociechę duchową. Sam Sheen, choć przytaczał w swoich książkach przypadki nawrócenia różnych osób przez siebie, a także podawał przykłady, kiedy dana osoba nie odpowiedziała niestety na łaskę wiary, zaznaczał, że jest jedynie narzędziem w ręku Boga i przestrzegał kapłanów przed liczeniem, ilu udało im się nawrócić, bo mogłoby to po prostu wieść do pychy. Jego troska o duszę ludzi nie zawsze też oznaczała, że był koniecznie miły. Potrafił być dość stanowczy, czego przykład podał Michael Voris w wywiadzie, jaki z nim przeprowadziłem dla programu BookTube w zeszłym roku. Można go znaleźć na kanale PCh24TV. A inny zabawny przykład pewnej paniusi, jakbyśmy to powiedzieli, która chciała pobierać lekcję katechezy u samego Sheena, bo nikt inny nie był tego godny, ale wystraszyła się trędowatego Wiktora. Tak jak i inne historie, nie tylko nawrócenia, czytelnik znajdzie w książce Mój stryj Fulton Sheen – Spojrzenie z bliska. Zachęcam do lektury.
W dzisiejszym krótkim przeglądzie ciekawych publikacji chciałbym zwrócić Państwa uwagę tym razem na książki, które może nie są nowe, ale które warto wziąć pod uwagę, szukając dobrej lektury. Otóż sierpień to nie tylko miesiąc, który kojarzy nam się z tragicznym powstaniem warszawskim, ale także miesiąc, który przywodzi nam na myśl cud nad Wisłą, triumf polskiego oręża nad bolszewicką zarazą, cud, który uratował resztę Europy. Sądzę, że warto zatem wziąć pod uwagę parę publikacji związanych z wojną polsko-bolszewicką. Na koniec krótki ich przegląd. W roku Józefa Mackiewicza należałoby sięgnąć oprócz innych jego utworów po napisaną z rozmachem i krytyczną wobec polityki Józefa Piłsudskiego Lewą Wolną. Powieść budziła ogromne kontrowersje już po swoim ukazaniu się. Jeśli chodzi o kontrowersje, to niepozbawione były ich dwa utwory Stanisława Rembeka. Powieść Nagan oraz powieść W polu. Obie oczywiście są o wojnie polsko-bolszewickiej. W zeszłym roku natomiast omawiałem w programie BookTube jego dziennik z czasów wojny polsko-bolszewickiej i nie tylko z tych czasów, który ukazał się jako pierwszy tom dzieł zebranych pod redakcją profesora Macieja Urbanowskiego nakładem wydawnictwa PIW. I w tej serii, rzecz jasna, znajdują się również tomy W polu i Nagan. Wojna polsko-bolszewicka odgrywa też ogromną rolę w życiu bohaterów jednej z piękniejszych powieści polskich, a mianowicie w Nadberezyńcach Floriana Czarnyszewicza. Powieść ta pokazuje także tragiczny los Polaków, którzy ostatecznie znaleźli się po traktacie ryskim po drugiej stronie granicy, wystawieni na prześladowania i śmierć. Tutaj jeszcze mają nadzieję, że wyzwolą swoje ziemię spod bolszewickiej zarazy. A jeśli ktoś chciałby się dowiedzieć, jak to wyglądało po drugiej stronie, to polecam dziennik 1920 zakochanego w polskiej kulturze i literaturze Izaaka Babla. I na koniec rzecz, którą już rekomendowałem, a której należy się osobne omówienie, jak sądzę, a mianowicie Wanda Malczewska, Proroctwa, wizje i życie dla Polski, księdza Grzegorza Augustynika. Około 50 lat przed Bitwą Warszawską autorka już miała wizję zwycięstwa nad wrogiem, którą przekazała jej Matka Boża. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia i usłyszenia za tydzień. Z Panem Bogiem.